Piotr Kosowski od 15 lat prowadzi gospodarstwo rolne o areale 200 hektarów. Zajmuje się produkcją trzody chlewnej rasy puławskiej w cyklu zamkniętym. Obecnie jego stado podstawowe liczy 17 macior pierwiastek, od których hodowca uzyskuje średnio 8,5 prosięcia w miocie. Stado podstawowe jest na bieżąco powiększane. Hodowca sam produkuje i wprowadza do niego kolejne lożki. Całe stado jest żywione paszami bez GMO. Hodowca uprawia zboża oraz rośliny bobowate, w tym około 30 hektarów grochu i 15 hektarów bobiku. Piotr Kosowski zdecydował się na wykorzystanie polskiego białka roślinnego w żywieniu świń głównie po to, aby uniezależnić się od importowanej śruty sojowej. Produkcja tuczników w gospodarstwie Piotra Kosowskiego trwa 6 miesięcy, co z punktu widzenia opłacalności wydaje się niekorzystne. Zdaniem rolnika stanowi to jednak zaletę, ponieważ jakość mięsa uzyskanego od świń rasy puławskiej jest wyższa. W paszy dla tuczników rolnik wykorzystuje 35 kg bobiku oraz 60 kg grochu na tonę mieszanki. Uzupełnia ją o śrutę sojową bez GMO kupioną w Polsce.